Andrzej Zybertowicz o Funduszu Sprawiedliwości sądzi co? I sposobie wydawania tych pieniędzy.
Nie wiemy nic na podstawie materiałów procesowych. Wiemy na podstawie kampanii politycznej i motywowanych politycznie przecieków. Nie wiemy, czy nagrania nie zostały zmanipulowane. Dzisiaj przy technikach deepfake'ów nie trzeba posiadać specjalnych wysokich kompetencji, żeby manipulować.
Panie profesorze, oczywiście, ale nie, tylko, tylko jedna, jedna uwaga, ale czy słyszał pan od, od któregoś z uczestników tych nagrań?
Je, je, moment, moment, moment. Panie, panie redaktorze.
A przecież ci, ci, ci ludzie wypowiadają się publicznie. No, minister Romanowski ma prawo powiedzieć, to są sfałszowane nagrania, nie powiedział niczego takiego.
Pan, panie redaktorze, pro, problem, problem polega na tym. Moment, muszę powtórzyć banał. Winni przestępstw mają być, do, mają być ukarani. Ale trzeba te przestępstwa im udowodnić. A pan się zachowuje tak, jakby pan już wyrok miał w głowie wydany. Jakby dla pana wszystko było jasne. Na to ja, ja, ja chciałbym, żeby ci, którzy popierali obecną koalicję, gdy szła po władzę, bo uwierzyli w to, że ona będzie przywracała praworządność, usłyszeli coś takiego. Wyjaśnimy w trybie właściwych procedur, bez ujawniania materiałów ze śledztwa na potrzeby polityczne sprawy. Wyjaśnimy i oczyścimy dobre imię naszych partyjnych kolegów, pana Grodzkiego, Gawkowskiego, Karpińskiego i Nowaka, którzy mają bardzo poważne,
Dlaczego Gawkowskiego?
Ale a, właśnie.
e, przepraszam, przejęzyczyłem się, przepraszam, ministra Gawkowskiego, e, oczy, przepraszam, oczywiście,
Wicepremiera nawet Gawkowskiego.
Senatora Gawłowskiego.
Gaw, Gawłowskiego, jedno zabrakło mi litery, oczywiście.
A.
Mam na myśli o polityków Platformy, tak?
Czy, czy pan zrozumie, czy to jest Zbigniewa Ziobrę, który, który napisał, że to jest rodzina Soprano i wymienił te nazwiska?
I moment, mo, moment, nie, tego nie, nie wiem, czy to jest rodzina Soprano.
Nowak, Karpiński, Gawłowski, Grodzki.
Wiem, że gdyby hasło przywracania praworządności było traktowane poważnie, to nie mam nic przeciw temu, żeby sprawa Funduszu Sprawiedliwości była wyjaśniona do końca według wszystkich procedur, z jednoczesnym oczyszczeniem dobrego imienia na pewno kompletnie niewinnych kolegów pana ministra Kierwińskiego.
Ale to jedno zdanie.
Panie profesorze, nie, niezależnie od tego, jak, w jakim kontekście te nazwiska się pojawiały i było osiem lat na wyjaśnienie wszystkich tych wątpliwości, ale cokolwiek by nie powiedzieć o tych historiach, mówię o Nowaku, Karpińskim, Gawłowskim i Grodzkim, to są historie indywidualne. A tutaj to był proceder publiczny, proceder ministerialny, proceder, który odbywał się w ramach państwa i w dodatku, bo pan mówi, że ja feruję wyroki. Ja przy tym stole wielokrotnie mówiłem o tym, że w Funduszu Sprawiedliwości dzieje się źle i wielokrotnie politycy Prawa i Sprawiedliwości i przedstawiciele prezydenta wzruszali ramionami, mówiąc, no nie dzieje się nic złego, fundacja jedna, druga, ochotnicze straże pożarne dostały pieniądze.
Dwie, dwie,
Dzisiaj się okazuje, że one dostawały wyłącznie po uważaniu partyjnym.
dwie z tych, dwie, dwie z tych historii pana Gawłowskiego i marszałka Grodzkiego wyglądają na indywidualne, pozostałe wyglądają na działania w zmowie grupowe.
Ale pan, panie profesorze, osiem lat, osiem lat PiS miał prokuraturę.
I osiem lat szukali na tych ludzi, szukali tych haków i nic nie znaleźli.
Nie była niezależna. Teraz chyba mamy kłopot.
Od kogo była niezależna? No właśnie tak była niezależna, że pan minister Ziobro ustawiał tą prokuraturę tak, żeby pieniądze były wyprowadzane do
Teraz chyba mamy kłopot.
Drodzy Państwo, drodzy Państwo, to była pie pierwsza i ostatnia sytuacja, w której bez wyraźnego wskazania, kto ma mówić, w tym programie się odezwano.
waszych fundacyjek. No taka jest prawda.
Ostrzegam, atmosfera jest przedwyborcza. Pani kandydująca już dzisiaj rano napisała, że będzie gorąco, wobec czego niech nie będzie przesadnie gorąco. Annie Zalewskiej zwrócę uwagę, że przez ostatnich osiem lat to akurat prokuratura niezależna nie była, bo to była prokuratura Zbigniewa Ziobro. Joanna Scheuring-Wielgus?
Pan profesor jak zwykle odwraca kota ogonem i próbuje tę historię przedstawić z drugiej strony, nie zwracając uwagi na generalnie gotowy akt oskarżenia wobec ludzi zajmujących się Funduszem Sprawiedliwości. Pan mówi o praworządności. No Ministerstwo Sprawiedliwości opublikowało interaktywną mapę. Jak patrzy się na tę mapę, to naprawdę każdy jeden rozumny człowiek widzi, że pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości szły na konkretne okręgi, na konkretnych ludzi. Ludzi niezwiązanych z Prawem i Sprawiedliwością, tylko z Solidarną Polską. Więc to było systemowe okradanie polskiego państwa. I jak ja patrzyłam na tę inter- interaktywną mapę, to zwróciłam uwagę na przykład na Mariusza Kałużnego, o którym jeszcze nie mówimy. To jest człowiek Solidarnej Polski, który kandydował z Kujawsko-Pomorskiego. Ja doskonale pamiętam, jak wyglądała jego kampania. On był na każdym rogu ulicy, wszędzie. W tę kampanię przypuszczam, że być może w Kujawsko-Pomorskim.
A w jakim województwie kandydował?
W tym e, jestem przekonana, że tam poszły setki tysięcy złotych na kampanię. Mało tego, sprawdziłam sobie e, Facebooka pana Kałużnego i pan Kałużny był również tą osobą, która stała z tabliczkami i dawała pieniądze. Tu milionik, tu dwa miliony dla koła gospodyń wiejskich, dla straży pożarnej, ale jeszcze ma jedne takie swoje tabliczki, w którym mówi, że ta gmina wygrała pieniądze od premiera, ta gmina wygrała. Tych informacji u pana Kałużnego w Kujawsko-Pomorskim mamy kilkadziesiąt. To pokazuje systemowe, systemowy pomysł na to, jak wspierać polityków Solidarnej Polski. I teraz ostatnia rzecz, uważam ważna. Ja jestem generalnie przeciwniczką nagrywania kogokolwiek, bo uważam, że to jest nieetyczne i to też świadczy o tej osobie, która to nagrywała. Ale z tych nagrań, które słyszymy, które publikują dziennikarze, bo to generalnie dzięki dziennikarzom o Funduszu Sprawiedliwości usłyszeliśmy przez ostatnie osiem lat, no co słyszymy? Oni doskonale wiedzieli, że oni źle robią. Oni doskonale wiedzieli, że okradają, że oszukują, że robią polityków Prawa i Sprawiedliwości w balona. Bo ja naprawdę założyłabym się tutaj przy stole, że politycy Prawa i Sprawiedliwości, jak dowiedzieli się o tym, co robili ziobryści, to się łapali za głowę i nie, nie myśleli o tym, że to było źle, tylko dlaczego my z tego nie skorzystaliśmy?
Nie no, panie profesorze, bo pan mówił o deepfake'ach, pan mówił o tym, że być może to jest wszystko sfałszowane.
Ale czy nie wydaje się panu, że moralnie i etycznie to, co już wiemy o Funduszu Sprawiedliwości, także o tej mapie, na podstawie tej mapy, którą Ministerstwo Sprawiedliwości pokazało i której też nikt nie zakwestionował. Znaczy, bo to nie jest tak, że politycy suwerennej Polski natychmiast powiedzieli, nie, to nieprawda, te, te dane są fałszywe. Że wszystko to, co już wiemy o, o, o sposobie funkcjonowania Funduszu Sprawiedliwości, niezależnie od idei, która była szczytna i piękna, jest czymś, co jest kompromitujące i dla suwerennej Polski, ale i dla tych, którzy powinni to kon- kontrolować, czyli premiera Morawieckiego i Jarosława Kaczyńskiego.
Panie redaktorze, ja nie powiem długo, tylko proszę nie przeszkadzać. Zacznę od kota. Nie odwracam pani poseł kota ogonem, tylko pokazuję, że kot ma ogon, pyszczek i pazury. I w świetle, w świe, w świetle, w świetle tych nagrań sytuacja wygląda moralnie bardzo nieciekawie.
Jeszcze jest więcej kota w kocie.
Ale tak samo nieciekawie wygląda sytuacja tych czterech ważnych, bliskich Donaldowi Tuskowi polityków Platformy, których tu nazwiska wymieniłem, pana Gawłowskiego, pana Grodzkiego, pana Karpińskiego i Sławomira Nowaka, do wyjaśnienia których to spraw Platforma w ogóle nie dąży. Dąży do tego, żebyśmy o nich zapomnieli, zakopali pod węgiel. To kot, kot ma pazurki wątpliwych działań polityków Platformy i kot ma ogon bardzo wątpliwych działań polityków
Proszę ad vocem.
Panie profesorze,
Solidarnej Polski.
To, to, już pan, to już pan powiedział, ale gdyby pan miał, ale gdyby pan miał ocenić tylko, abstrahując od Nowaka, Gawłowskiego, Karpińskiego i, i Grodzkiego, gdyby pan, abstrahując od nich, gdyby pan miał ocenić tylko Fundusz Sprawiedliwości, sposób kontroli nad nim, nie tylko przez Ministerstwo Sprawiedliwości, ale też przez czynniki polityczne w postaci Jarosława Kaczyńskiego i rządowe w postaci Mateusza Morawieckiego, to?
osiem lat rządziło PiS. osiem lat.
Wydaje mi się, że nie zastosowano procedur, które należycie chroniły interes publiczny.
To teraz zapytam Marcina Kierwińskiego o te nazwiska. Czy to jest tak, że Platforma obiecuje, że te historie, w których bardzo często zasłanialiście tych polityków immunitetem, mówiąc, że to jest prześladowanie opozycji, czy to może być prześladowanie opozycji dzisiaj w kraju, w którym się już nie prześladuje opozycji, a na pewno rządzący nie prześladują swoich kolegów, te sprawy zostaną wyjaśnione i czy trafią do sądu?
Panie redaktorze, no w, ci panowie mieli zdjęte immunitety.
Marszałek Grodzki miał
Grodzki?
No chwilę, powiedzieliście państwo o czterech nazwiskach.
zdjęty?
Przynajmniej dwie osoby z tych, z tych osób miały zdjęte.
No Nowak, Nowak i Karpiński nie mieli immunitetu.
I, szuka, i szukaliście, szukaliście przez osiem lat prokuratora Ziobry na niego, o, przy, preparowała dowody i co? I okazało się, że nawet nie potrafiliście aktów, nawet, no, ale może pan posłuchać, może, może pan po, posłuchać.
To ktoś wykazał, że dowody były pre, pre, ktoś wykazał to, bo pan coś wymyśla.
Wie pan co? Mówię, że były, bo wie pan dlaczego tak mówię? Dlatego, że robiliście huczne konferencje prasowe. Wystawialiście prokuratorów, a potem okazywało się czy po dwóch czy po trzech latach, że nie jesteście w stanie nawet aktu oskarżenia skierować, bo tak działała wasza prokuratura. Panie profesorze, niech pan nie opowiada tutaj bajek. Mieliście Pegasusy, którym podsłuchiwaliście ludzi.
Stosowaliście techniki operacyjne i po ośmiu latach nie znaleźliście kompletnie nic.
Niech pan odpowie na pytanie redaktora.
Mimo że, mimo że, zaraz odpowiem, mimo że szukaliście dzień i noc. Bo y, prokuratura zajmowała się szukaniem haków na niewinnych ludzi, natomiast tam, gdzie dotyczyły to prawdziwych przekrętów PiSu, y, prokuratura była kompletnie
Ale pan po prostu kłamie.
Panie ministrze, ale te cztery sprawy zostaną zakończone sądowo?
bezradna. Ta jest dla mnie oczywiste, że prokuratura musi zakończyć tę sprawę.
Ale w jaki sposób?
No, panie redaktorze, nie, no, prokuratura, prokuratura, wymiar sprawiedliwości musi zakończyć tę sprawę.
Znaczy nie umorzeniem, rozumiem.
No tutaj nie ma co do tego żadnych
Tak jak
Ja, ja tylko,
wątpliwości.
zakończyć sprawy związane
Ktoś...
tylko jeden argument,
z
Nie, ale,
żeby
Funduszem
ale, ale
pokazać,
Sprawiedliwości.
pani, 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 pani minister, pani poseł, naprawdę, no wy dzisiaj z panem profesorem Zybertowiczem, po tym, co usłyszeliśmy na tych taśmach, wy się domagacie osądzenia kogokolwiek. Przecież wy, gdzie się, gdzie się człowiek nie dotknie, w państwie rządzonym po PiS, to wychodzi taki brud polityczny, korupcja, złodziejstwo. I wy macie czelność jeszcze
Nie, pani...
Przede wszystkim przedwyborcza propaganda polityczna.
dzisiaj stawiać zarzuty? Po prostu wstyd, wstyd.
Panie ministrze, moment, moment. Panie ministrze, przyzna pan, że wszystkie sprawy i wszystkie przekroczenia prawa, jeśli były przekroczeniami prawa, powinny zostać osądzone.
Ależ oczywiście, że tak. Ależ to powiedziałem.
Tak jest.